Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób uszyć taką wielorazową maseczkę, więc zapraszam do oglądania. Na początku muszę wymierzyć długość materiału dwadzieścia na dwadzieścia i wyciąć go podwójnie. Teraz układam materiał lewymi stronami na zewnątrz i przeszywam go dookoła, zostawiając małą dziurkę na jednym boku. Przeszyty materiał wywracam na drugą stronę przez zostawioną dziurkę. Dziurę, którą zostawiłam, podwijam do środka. W ten sposób wywracam na drugą stronę materiał i podwijam w ten sposób tutaj po całej długości do końca, przeszywając dziurkę od góry do dołu. Tak samo robię po drugiej stronie, tylko tutaj już nie trzeba zaszywać żadnej dziurki. Po prostu przeszywam. I mniej więcej zabieram pięć milimetrów bądź centymetr, podwijając po obydwu stronach. Przez podwinięcie powstała nam tutaj taka tuba, w którą wkładamy drucik, wcześniej owinięty taśmą. Przez tak wsunięty drucik maseczka będzie się lepiej formować i trzymać na twarzy. Od góry zaznaczam sześć punktów. cztery centymetry, pięć centymetrów, siedem centymetrów, osiem centymetrów, dziesięć centymetrów i jedenaście centymetrów. Tak samo po drugiej stronie. W wyznaczonych punktach robię zakładki. W pierwszym punkcie zrobiłam dłuższą kreskę, w drugim krótszą i tak samo po kolei znowu dłuższą i krótszą, dłuższą i krótszą. Przez to mogę łatwiej rozpoznać, gdzie mam zrobić ugięcie i gdzie mam zrobić zakładkę. W krótszej linii robię zakładkę, a w dłuższej robię ugięcie. I wychodzi to w ten sposób i robię tak z każdą kolejną zakładką. Gdy zrobię już wszystkie, Przyszywam tutaj na milimetr cały bok i tak samo robię po drugiej. Pierw robię zakładki, a potem przyszywam cały bok. Jak już to zrobię, to wrócę i pokażę, co dalej trzeba robić. Po przeprasowaniu odmierzam gumki. Dla dorosłego mniej więcej gumki potrzeba dziewiętnaście i pół centymetra, a więc jedną stronę już sobie odmierzyłam i potrzebujemy dwie takie gumki. Gumki przyszywam na bokach maski w tych dwóch miejscach po obydwu stronach, czyli tutaj i tutaj. Po uszyciu takiej maski mogę powiedzieć kilka informacji o dbaniu o nią. Pierwsza i najważniejsza informacja jest taka, że gdy nosimy ją już przez jakiś okres czasu na twarzy yy, i staje się wilgotna, trzeba ją zdjąć z buzi i włożyć do jakiegoś woreczka. Po powrocie do domu wyprać ją w ciepłej wodzie z mydłem, najlepiej ręcznie, i wyprasować, i wtedy już jest gotowa do użytku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.